Witajcie na czytaniu lustro. Karty mam już potasowane. Zaczniemy od energii żeńskiej. Co tutaj się zadziewa? Słuchajcie, dziewięć buław, dziewięć buław, dziesiątka kielichów i paź kielichów. Mhm. To jest na poziomie myśli, słuchajcie. Co w sercu? Energie się odwróciły. I co na poziomie działań? Tak, głupiec mi się już pokazał wcześniej. Na spodzie szóstka. Szóstka kielichów. Zobaczmy, co w energii męskiej. Co w energii męskiej? Osiem buław. Mhm. Zawieszenie. Dobra. Słuchajcie. Zaczniemy może od spodu. Od spodu talii. U Was co? U Was brak poczucia równowagi w dawaniu i w braniu. Ogólnie jest tu jakiś zakłócony przepływ energii. Ktoś dawał więcej, ktoś oczywiście brał więcej. Tu mogą być różne schematy. Natomiast co się pokazuje w Waszej energii? Wy jesteście już po jakichś przejściach, takich mocno wyczerpujących. Mamy tutaj energię dziewięciu buław. Bronicie troszeczkę, bronicie się troszeczkę przed czymś nowym, ale to jest echo po prostu y, wcześniejszych przeżyć, tak, i doznań. Także tutaj macie, macie wizję tego w głowie, wiecie, jak chcielibyście budować swoje szczęście. Bronicie tej swojej prawdy, bronicie tej swojej wartości, którą w sobie pielęgnujecie i tej wizji szczęścia, spełnienia emocjonalnego, tak? W dziesiątce kielichów oczywiście to jest obraz szczęśliwej rodziny. Natomiast chodzi ogólnie o taki pełny, kompletny, po prostu wypełniony po brzegi pozytywnymi emocjami, szczęściem, radościem, radością, przepraszam. Tutaj po prostu niczego nie brakuje, żadnej emocji, tak? Tu jest pełnia, tu jest pełnia i tego pragniecie w głębi serca. To jest paź kielichów, to jest uczucie bardzo takie czyste, takie świeże, takie, słuchajcie, jak, jak ta lekka taka bryza, tak? To jest coś, co jest bardzo niewinne. To jest takie pierwotne uczucie, tak? Taka bezwarunkowa miłość. I wy tej miłości pragniecie, takiej właśnie bezwarunkowej. Bezwarunkowej, pełnej, spełnionej, tak? To są, to są wasze oczekiwania i to wychodzi z poziomu tutaj myśli u was. I nie zgodzicie się na dawanie już więcej, czy też pozwalanie na ograbianie was z czegokolwiek, tak? Dlatego jest tutaj ta dziewiątka, dziewiątka buław. Dziewiątka buław, która po prostu strzeże, strzeże tej idei i tego, co sobie postanowiliście. A w sercu, no w sercu właśnie, w sercu właśnie ta energia jest mocno wyryta, tak? Bo mamy trójkę kielichów, mamy księżyc i mamy piątkę pentakli, tak? Kiedyś kierowała wami, kierowało wami uczucie braku, słuchajcie. Często było tak, że po prostu wchodziliście w relację z poziomu braku.
Coś, czego nigdy nie doświadczyliście, też gdzieś jakieś głęboko zakorzenione rany po prostu dawały o sobie znać. I wychodzicie już z takiej relacji, gdzie, gdzie po prostu było to wszystko takie płytkie, tak? Trójka kielichów często też mówi o relacjach y, trójkowych, także być może też zdarzały się takie relacje, gdzie, gdzie po prostu brała się też stąd ta nierównowaga w dawaniu i w braniu, ten brak, to poczucie braku, ciągłego braku, te niejasności w księżycu, iluzje, brak właśnie prawdy. To wszystko było blokadą dla Was, dla Waszego serca, dla, to było podłoże, które, gdzie, gdzie kiełkowały wszystkie te, te trudne emocje, które miały właśnie takie działania, przez Wasze działania unikowe wchodziliście ciągle w te, w te toksyczne relacje. Ciągle wchodziliście właśnie w to poczucie braku, w, w dużo takich iluzji, niejasności. To Was bardzo mocno przyciągało, ale w tym momencie ta energia w sercu zostaje uleczona. Słuchajcie, ona jeszcze jest, bo pokazuje się tutaj, ale pokazuje się w odwrocie. Hmm, czyli już ten proces uleczania nastał. Słuchajcie, już tutaj to się zadziewa na poziomie serca, na poziomie duszy, więc jak najbardziej jest to transformacja, która już trwa, tak? Sądząc po tym, co widzimy na poziomie myśli, transformacja jest już w etapie końcowym, tak? To jest moment, gdzie Wy rodzicie się na nowo. Zresztą w działaniach to widać, w działaniach to widać jak najbardziej, słuchajcie, bo mamy odwróconą piątkę mieczy, czyli wychodzicie z tych trudnych myśli, tak? Z wszystkiego, co było projekcją tych zranień, tych trudnych relacji, tych trudnych doświadczeń, trudnych emocji, Wy już z tego wychodzicie. To już nie sprawia, że intensywnie siedzicie w głowie, intensywnie o tym myślicie, tak? Że to wraca do Was na poziomie myśli. Ten ból ciągle generował jakieś trudne myśli, bolące. To wszystko ciągle gdzieś tam Was pracowało, tak? No, a tutaj jest ten etap. Przeszliście mocno dużo inwestując, pracując w ósemce monet nad sobą, nad tą transformacją. Przerabialiście te trudne emocje, zmierzyliście się z nimi, tak? I tutaj rodzicie się na nowo. Wchodzicie po prostu lekko, z nadzieją na coś nowego, zupełnie nowego. To jest nowy start w waszym życiu, słuchajcie. Także wy tutaj jesteście naprawdę po transformacji, niektórzy być może jeszcze w trakcie, ale to jest już etap, który naprawdę, jak to się mówi, widać światełko w tunelu, więc jesteście już na półmetku, nawet za półmetkiem, jesteście już prawie na finiszu waszej drogi, waszej ścieżki. No wspaniały tutaj proces przeszliście, na pewno nie był łatwy, widać po energii serca, widać to też w dziewiątce buław, że jesteście mocno poobijani, poranieni, ale macie siłę, tak? Macie siłę, wiecie teraz, w którym kierunku podążać, macie jasno wyznaczony kierunek, cel i po prostu już z niego nie zboczycie, tak? Czyli w hierarchii, powiedzmy, takiego rozwoju duchowego, no wspięliście się na, na kolejny szczebel tutaj, jeśli chodzi o wasz rozwój. No wspaniale, wspaniała tutaj wasza energia pokazała się, naprawdę jestem pod wrażeniem, jestem pod wrażeniem. Gratuluję oczywiście, bo na pewno nie było to łatwym procesem dla Was. No dobrze, zobaczmy, co jest w energii męskiej, co tutaj się zadziewa. No pan tutaj oczywiście wisielec, więc gdzieś tam zawieszony pomiędzy swoimi emocjami, pomiędzy swoimi trudnymi też takimi bolącymi decyzjami, emocjami, świadomością. No zobaczcie, co tutaj się zadziewa na poziomie myśli. Mamy osiem buław. Coś tutaj się rusza, słuchajcie, w energii. W myślach jakieś takie szybkie po prostu energie. Jest prawda, tak? Tutaj coś przychodzi nagle, gwałtownie, jakaś prawda, zderzenie się z tą prawdą. No i co ta prawda generuje? Prawda generuje trudne noce, nieprzespane, dużo myśli, e, trudnych myśli, ale te myśli prowadzą do prawdy, słuchajcie. Tutaj energia raczej, e, ten proces jest w toku, tak? Bo tutaj mamy ósemkę buław, to to jest e, dużo działania i energia bardzo intensywna. Ona nie, tutaj to nie jest praca powolna, to jest bardzo intensywna praca, słuchajcie. Ona jest trudna dla niego, ale ta, te trudne myśli, te, te nieprzespane noce, te rozmyślania ciężkie prowadzą do prawdy. Tu przychodzi jakaś jasność, jakieś obnażenie. Ten człowiek po prostu zderza się z prawdą na poziomie myśli.
Dobrze, zobaczmy, co w sercu. Co mamy w sercu? No w sercu oczywiście pan, który ma mnóstwo uczuć. Uczuć, tęsknoty za, za czymś, co było mm, kiedyś, tak? Tu jest projekcja. Być może ta prawda właśnie dochodzi do głosu. I on tutaj już wie, że po prostu stracił coś bardzo dla siebie ważnego. Wreszcie dotarł do, do swoich uczuć, do swoich emocji, które powiedzmy, że okazuje się dość stabilnie emocjonalnie, ale też bym powiedziała, że tak nie do końca, dlatego że mamy tu rydwan i mamy tutaj tą czwórkę kielichów, tak? Aczkolwiek król, król kielichów to energia mężczyzny, który świetnie sobie te emocje potrafi wypośrodkować, tak? Te uczucia, tak osadzić, sprawić, że one po prostu nie szaleją bez ładu i składu, tylko on dobrze już wie, co czuje, jak czuje. Także tutaj jest duża stabilność w uczuciach i też mocne takie poruszenie w jego sercu. Więc być może tutaj przychodzi ta, ta prawda w formie uczuć. Uczuć, które gdzieś tam do tej pory były bardzo mocno blokowane, tak? E, uczucia, które mówią o jakiejś przeszłości, mówią o jakiejś relacji, która aktualnie jest w zawieszeniu. E, bo mamy tą czwórkę kielichów, tak? Ale ta czwórka kielichów niesie ze sobą też szansę, tak? Że nic do końca nie jest jeszcze stracone, że jest tutaj jakiś kielich, jakaś szansa, więc on gdzieś tam może też w głębi serca trzyma się tej nadziei, tej możliwości, że może nie jest tutaj do końca wszystko stracone, że, że można tutaj coś jeszcze odbudować, coś spróbować. Stąd też ten rydwan, ta chęć po prostu wzięcia sprawy w swoje ręce. To jest takie już zdecydowane ukierunkowanie serca, uczuć w kierunku właśnie tej relacji, która gdzieś tam nie została do końca spełniona, nie, nie została jakby, nie miała tej kontynuacji, słuchajcie, tak? Ona została zatrzymana, zawieszona, dokładnie zawieszona, tak jak wisielec. Została zawieszona, więc tu jest pragnienie, mocne pragnienie, mocne pragnienie tych uczuć, słuchajcie, yy, yy, Mocne otwarcie się też tej prawdy w sercu. To na pewno. No a co w zamiarach? Jak to dalej się nam tutaj przekuje? Czy coś, coś tu się zadzieje? Słuchajcie, jest odwrócony rycerz mieczy, odwrócona dziesiątka buław i ósemka pentakli. Zobaczcie, w, u, w energii żeńskiej też mieliśmy ósemkę pentakli, więc tutaj też jest chęć pracy nad sobą, tak? On tutaj jeszcze nie rusza. Myślę, że chce się przygotować, żeby dopiero ruszyć w waszą stronę, dlatego że nie chcę, żeby to był taki właśnie impuls, chcę, żeby to było przemyślane, chcę, żeby, chcę mieć do, do was z czym przyjść, ale co najważniejsze, on zrzuca ciężar, który mu towarzyszył cały czas, tak? Ta głowa, brak tej prawdy i teraz to zderzenie się z tą prawdą uwalnia go z tej dziesiątki buław. On dostaje energii, tak, do pracy. To jest tak jak, jak, jak się zakochamy, słuchajcie, to dostajemy takich skrzydeł do działania. Niewiele nam wtedy w życiu potrzeba, bo po prostu jest to szczęście, jest ta radość i, i to wszystko nas niesie jak na, na chmurze, jak na obłoku. Więc on podobnie się tutaj czuje, słuchajcie, z tą odwróconą dziesiątką buław. I co najważniejsze, że zaczyna dojrzale podchodzić po prostu do relacji, no i też ma gdzieś tam plan na to, żeby po prostu przyjść z czynami tutaj, a nie tylko z, z, z jakąś taką szybką, słuchajcie, gwałtowną komunikacją, tak? On tutaj bardzo chce mieć z czym przyjść do Was, no i też pracuje cały czas jeszcze nad sobą, nad, nad swoim tym tutaj mm, swoim wnętrzem, swoimi lękami, emocjami, które, które dopiero gdzieś tam zostały obnażone w tej prawdzie, w tym asie mieczy. To dopiero do niego przyszło, tak? Okej, słuchajcie.
No tak, tak to wygląda. Tak to wygląda na tą chwilę. No tu jeszcze nie widać z jego strony ym, kontaktu jako tako. Co prawda mamy tą ósemkę y, buław. Można powiedzieć, że jest to energia mm, szybkich jakichś takich informacji, ale nie wydaje mi się, dlatego że ona tutaj bardziej e, chce podkreślić tą nagłość e, tej prawdy, która go uderzyła, tak? Tutaj cały ten proces się dzieje na razie w niej, słuchajcie. Ale możemy sprawdzić, czy tutaj cokolwiek jeszcze ruszy bardziej do przodu, czy może sprawdźmy do dwóch tygodni, czy będzie tutaj jakaś, jakiś konkretny ruch z jego strony. Zobaczmy, czy będzie tutaj ruch energii męskiej. Zobaczcie, jest kapłan, jest y, piątka buław. On walczy jeszcze z jakimiś tutaj blokadami, wartościami, zasadami. Król buław. No bym powiedziała, że bardziej wypadł w, w pozycji odwróconej, więc raczej, raczej walczy jeszcze tutaj ze swoim ego. Hmm. Czy będzie kontakt? <laughs> Walczy ze swoim ego i z poczuciem braku. Wyłączyły mi się słuchawki, więc nie wiem, czy mnie będzie słychać. Zobaczmy. Jak na razie to ja tutaj nie widzę niestety, słuchajcie, kontaktu z jego strony, więc myślę, że w tym tygodniu jeszcze nie jest na, na, na etapie podejmowania decyzji, tak, w którą stronę tutaj, e, jak może bardziej. E, no i na, na spodzie mamy mm, pazia mieczy, e, tu jeszcze proces wyciszenia, uzdrawiania, ale już tutaj jest, e, on Was obserwuje na pewno, no to nie jest tak, że, że nie jest w ogóle Wami zainteresowany, gdzieś tam szuka informacji o Was. Także e, spokojnie, on tutaj powiedzmy, że nie odciął, oczywiście absolutnie nie odciął swojego kontaktu od Was. Ojej, słuchajcie, nie zauważyłam tego wcześniej, teraz mi się odsłoniła. Odsłoniła mi się <laughs> pod kartą ósemki monet, ósemka kielichów. Zobaczcie, no pięknie. On odchodzi od y, y, tych, tych emocji, y, tej dziesiątki właśnie buław, tych trudnych, takich szarpiących gdzieś tutaj jego wnętrze emocji, tak? Bardzo obciążających. On to zrzuca, on to chce za sobą zostawić i patrzy w przyszłość, tak? I będzie nad tym pracował. Także no on jest tutaj w procesie. Wy już jesteście troszeczkę na innym etapie. Teraz pytanie, czy w ogóle jesteście w stanie, jakby to powiedzieć, czy on jest w stanie Was dogonić, czy też Wy będziecie chcieli jeszcze, będąc już dalej, przyjąć go w ogóle do swojego życia. Zaraz sprawdzimy jeszcze Waszą energię, czy ewentualnie pozwolicie mu na ponowne rozpoczęcie czegoś wspólnego. Zobaczcie, wy tutaj się uwalniacie z, być może z tego trzymania się tej, tej, tej relacji, tych emocji. No ale mamy tutaj pazia pentakli, więc szansa jest. Szansa jest. Nie jest tak, że być może też wyjdziecie troszeczkę z, z tej zależności, więc wasza energia. No i rycerz buław, rycerz buław. Czyli jest tu taka energia do przodu, słuchajcie. Król, as pentakli, no i rycerz mieczy. Jest szansa, słuchajcie, jak najbardziej. Jest szansa. Jest szansa, że, że odrodzi się, że, że dacie tą szansę na, na odrodzenie się tej pasji, yy, komunikacji, jeśli będzie oczywiście w energii tego króla kielichów. No a jak widzimy, no to yy, dojrzał wreszcie do tego, co czuje, odnalazł to w sobie, pozwolił sobie na, na tą prawdę, na, na świadomość tego, że, że was kocha po prostu. Te emocje są, już nie są szarpane przez rycerza mieczy, nie niesie tego obciążenia, natomiast no, jeszcze tutaj jest w tej fazie, to wszystko pracuje. To jest ósemka buław, więc tutaj bardzo dużo się zadziewa w energii, tak? To się musi po prostu wszystko ładnie osadzić, osadzić w energii ziemskiej. A tutaj jak na razie to, to jest dopiero, to jest dopiero w etapie, tak? Bo tu mamy ósemkę monet, więc to dopiero będzie uziemiane. Te, te, te wszystkie decyzje, te, te emocje, te, to, to uczucie do Was, to wszystko będzie ładnie tutaj osadzone w tej ósemce pentakli. No i myślę, że wtedy jak najbardziej jest tutaj e, możliwość wyjścia do Was, a Wy, no, dacie szansę. Dacie szansę.
I proszę, dacie szansę i będziecie patrzeć, jak to się wszystko rozwinie, tak? Wy jesteście w momencie po prostu, co ma być, to będzie. O, na tej zasadzie. Wy już nie czekacie, nie trzymacie się tego w czwórce monet. Puszczacie to i po prostu co ma być, to będzie. To jest bardzo zdrowe podejście, słuchajcie, no ale wy też tutaj przepracowaliście mocno mm, te swoje emocje, więc już możecie spokojnie tutaj, bez strachu, bez poczucia braku, przyjąć od życia to, co Wam się po prostu należy, to, co jest Wasze. Już nie ma tutaj projekcji, nie ma tutaj czekania, nie ma tutaj iluzji, tylko po prostu przyjmiecie to, co do Was przyjdzie. A wszystko zależy od procesu tutaj, jaki, jaki się już też dokonuje. Choć na razie jest tylko uświadomienie sobie tego, tak? No i chęć podjęcia pracy, więc czas pokaże. Dziękuję wszystkim za, za wysłuchanie. Jeśli coś z Wami rezonuje, zabierzcie ze sobą. Jeśli nie, zostawcie. To wszystko też gdzieś um, trzeba sobie tam przesiewać według e, swoich e, odczuć. E, no i co? Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zapraszam na kolejne czytania. Pozdrawiam serdecznie. Trzymajcie się. Pa.